Przychodzicie do nas na konsultację biznesową i okazuje się, że firma, którą otworzyliście 5 lat temu, naprawdę nie miała większej szansy na sukces, bo od początku była źle ustawiona energetycznie. Otwierając firmę, to tak naprawdę powołujecie do życia twór energetyczny. Myśmy parę razy miały na konsultacji biznesowej taką sytuację, że musiałyśmy komuś odradzić otwierania działalności w najbliższym pół roku. Niektórzy myślą, że najlepszym pomysłem jest nazwa w ósemce. I to jest najgorsze, co można sobie zrobić. Przy szukaniu nazwy to podstawowym pytaniem jest, kto będzie Twoim klientem. Wtedy ta struktura tej firmy będzie bardziej sprzyjać temu, żeby jednak firma przynosiła zyski. Witam Cię serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakie możemy popełnić błędy, korzystając z wiedzy numerologicznej, dotyczące budowania naszej firmy, a dokładnie jakie błędy popełniamy, wybierając datę otwarcia, albo nazwę, albo inne. No w każdym razie zapraszam na filmik przede wszystkim te osoby, które prowadzą swoją działalność i chcecie się dowiedzieć, jak ta działalność wibruje, albo planujecie otworzyć działalność i szukacie tego, jaka nazwa dla Waszej firmy będzie najlepsza. Ja przygotowując się do naszego spotkania, wypisałam sobie tutaj kilka rzeczy i uważam, że one są warte uwagi, bo później przychodzicie do nas na konsultację biznesową i okazuje się, że firma, którą otworzyliście 5 lat temu, naprawdę nie miała większej szansy na sukces, bo od początku była źle ustawiona energetycznie. I właśnie tutaj tak doskonale przechodzimy do takiego punktu, że musicie mieć świadomość, że otwierając firmę, to tak naprawdę powołujecie do życia twór energetyczny. I jeśli to jest firma jednoosobowa działalność gospodarcza, no to oczywiście jedyne znaczenie będzie miała energia głównego właściciela, głównego mówię, no tego wpisanego do CEIDG, natomiast zupełnie inaczej będzie wyglądała sytuacja, kiedy otwieramy spółkę, ale taką prawdziwą spółkę, czyli mamy na przykład 5 osób w zarządzie. I wtedy trzeba ustalić, jak energetycznie będzie się układał tutaj podział energii, czyli podział decyzyjności, podział obowiązków, podział zysków pomiędzy te na przykład 5 osób i trzeba wiedzieć, jak to później wykorzystać numerologicznie. Ok, pierwszy błąd, który bardzo często widzę, to jest zła data otwarcia.
Pamiętajcie, że data światowa jest dopiero na szóstym miejscu działania na nas. Ta energia światowa nie działa na nas tak bezpośrednio, jak niektórzy błędnie myślą. Najważniejsze jest to, kiedy jest Twój osobisty pierwszy albo ósmy dzień osobisty. Jaki masz miesiąc osobisty, jaki masz miesiąc numerologiczny, w jakim Ty jesteś roku osobistym albo roku numerologicznym. Myśmy parę razy miały na konsultacji biznesowej taką sytuację, że musiałyśmy komuś odradzić otwierania działalności w najbliższym pół roku, bo był kompletnie w niekorzystnym miejscu dla siebie i z doświadczenia wiemy, że taka działalność będzie trudna, a przecież nie o to nam chodzi. Drugi błąd to jest niezwracanie uwagi na liczbę przeznaczenia. Jest coś takiego jak liczba przeznaczenia firmy. To jest suma wibracji nazwy i daty kalendarzowej otwierania firmy. I jeżeli tu nam wychodzi na przykład dziewiątka, no to znowu firma będzie w misji 9. No jak się możesz domyślać, to nie sprzyja. Najlepiej jakby tutaj liczba przeznaczenia była 1 albo 8 albo 4, no bo wtedy ta struktura tej firmy będzie bardziej sprzyjać temu, żeby jednak firma przynosiła zyski. Po trzecie, no to sama nazwa. Niektórzy myślą, że najlepszym pomysłem jest nazwa w ósemce. I to jest najgorsze, co można sobie zrobić, czyli ustawić jednoosobową działalność gospodarczą w ósemce. To jest strzał w kolano. To naprawdę będzie opór, będzie ciężko i będzie trzeba dużo więcej pracować, niż gdybyśmy taką firmę ustawili na przykład w jedynce. Ale nie tylko wibracja tutaj ma znaczenie. Wy też bardzo często, to też na konsultacjach wychodzi, że nie wiemy, jakie są tutaj prawidłowe algorytmy do wyliczenia tej nazwy, czyli jeżeli ja mam do CIDG zgłoszone, no to koniecznie muszę wziąć pod uwagę imię i nazwisko, ale jak na przykład otwieram spółkę jawną albo spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, no to wtedy jakby tej końcówki nie biorę do liczenia. Tak samo jak mamy adres strony www, to trzeba wiedzieć, którą część my tak naprawdę powinniśmy tutaj zliczać. Kolejna rzecz, my nigdy nie otwieramy firmy dla właściciela tej firmy. Oczywiście właściciel musi z niej czerpać zyski i nazwa musi mu się podobać, ale przy szukaniu nazwy to podstawowym pytaniem jest, kto będzie Twoim klientem. I my tą firmę konstruujemy numerologicznie po to, żeby przyciągnąć Twoich klientów, bo nazwa firmy Ma przyciągać, ma być takim wabikiem na Twoich klientów i dlatego ta wibracja, struktura tej wibracji jest tak istotna. Nie samo brzmienie nazwy, tylko jej wibracja, bo to ta wibracja będzie przyciągać dla Ciebie klientów, którzy są otwarci na Twoje usługi, którzy będą chcieli za nie płacić, którzy Cię znajdą, czy takich klientów, którzy będą tylko marudzić i będzie im za drogo, albo będzie im za długo, albo nie o to im chodzi i nie będzie się można z nimi dogadać. Kolejna sprawa, czyli punkt piąty, już ostatni, no to jest tak, że są pewne trendy, że ja chcę teraz mieć nazwę po angielsku na przykład, albo chcę mieć nazwę po hiszpańsku, albo i nie zawsze to jest spowodowane tym, że prowadzę firmę w Hiszpanii, albo chcę mieć firmę międzynarodową, tylko no taki mam kaprys na przykład, tak? I też to trzeba sprawdzić, czy dla Twoich klientów w tej wibracji, w tym języku będzie to wróżyło sukces, czy dokładnie przeciwnie. I w wielkim skrócie to na tyle. Aczkolwiek pamiętaj, że budowanie firmy musi być też zgodne z Twoją numerologią. My na takiej konsultacji biznesowej, na którą bardzo serdecznie Cię zapraszam, oprócz analizy firmy robimy analizę Ciebie. Korzystamy z wiedzy numerologicznej po to, żeby dla Ciebie wykonać taki biznesowy portret, na przykład wskazać Ci, jak powinieneś się podpisywać, albo w jakich datach powinieneś ogłaszać swoje usługi, kiedy podpisywać dokumenty, a kiedy nie decydować i kiedy najlepiej na trudne rozmowy się nie umawiać. I to wszystko robimy na konsultacji biznesowej. Po takiej konsultacji otrzymujesz od nas PDF, który ma około 40 stron, jeżeli mówimy o jednoosobowej działalności gospodarczej. Tak, mniej więcej pomiędzy 30 a 40 stron. Pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał, a jeśli uważasz, że materiał powinieneś komuś wysłać, to śmiało. Widzimy się już za tydzień. Wszystkiego dobrego.